Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. E, Kolejny odcinek z Mitsubishi Outlander. E, Pokrótce Wam powiem, bo w wcześniejszych filmach tam było, w jakim stanie do nas auto trafiło. Dam linki e, w opisie, tak żeby każdy mógł sobie zobaczyć, jak to wyglądało na początku. E, Pisaliście wiele razy, że e, nie pokazujemy mm, po naszych naprawach wielu samochodów, natomiast musicie nam uwierzyć, że ja też tutaj nie jestem tylko od kamerowania, tylko od rana do późnej nocy tutaj e, pracuję też e, na warsztacie. W międzyczasie, co mi się uda, staram się Wam jakiś filmik tam wrzucić, natomiast no to jest ułamek, e, ułamek albo procent rzeczy, które tutaj e, robimy, z którymi działamy. E, nie zawsze idzie prosto, łatwo, tak jakbyśmy chcieli. Też zdarzają się nam miny. Natomiast wracając do Outlandera, pokrótce, bardzo duże wycieki oleju, auto nie miało e, mocy, świeciły się błędy, mm, wspomaganie nie działało, pęknięta sprężyna z prawej strony, końcówki drążka wybite, mm, kołyska okazała się zgnita, wahacze okazały się zgnite, sworznie uszkodzone, e, także po kolei. E, Auto jeszcze nie jest gotowe do oddania. E, Przyjechało już o własnych siłach, pierwszą próbę zrobiło. Teraz tutaj jeszcze zostało nam, albo zaraz do tego przejdę, co zostało, powiem, co już zostało zrobione. E, Kolektor zdemontowany, wyczyszczony, wymyty. Wszystkie tutaj elementy od kolektora są zdemontowane, wyczyszczone, wymyte. Wąż, który tutaj był szczelony, jest wymieniony na nowy. Pamiętacie tutaj, o, jeszcze drucik został, ja muszę go zdemontować. Pamiętacie, jak tutaj pęknięty był ten króciec wodny i ktoś sobie takimi drucikami go tutaj poskręcał, tak żeby ta woda, ten płyn chłodniczy, przepraszam, nie uciekał. Jest wymieniony na nowy element, szczelny. Jeszcze oczywiście przed wydaniem będziemy auto kilkukrotnie rozgrzewać, kilkukrotnie będziemy auto studzić, tak żeby oddać auto już bez żadnych wycieków, bo samochód ma jechać od nas na przegląd. Pompa wspomagania. E, powiem szczerze, że myślałem, że tutaj nie będzie problemu z dostępnością takiej pompy, natomiast e, musieliśmy zamówić to z sieci, czyli mm, kilka dni było oczekiwania. E, alternator zdemontowaliśmy, zawieźliśmy do znajomego, który regeneruje alternatory, e, zregenerował, on działał, natomiast był cały zaolejony. Powiedział, że dawno nie widział tak zaolejonego alternatora, natomiast został naprawiony. E, I ma działać. Tutaj mamy ten napinacz, co widzieliście też w poprzednim filmie, który uderzał o budowę rozrządu, który nie pracował, jest wymieniony na nowy. Rolki są wymienione na nowe. Pasek osprzętu oczywiście nowy. Tutaj nie będę teraz rozbierał osłony, natomiast widzieliście, jak tam z Boskim film poprzedni kręciliśmy. Rozrząd został wymieniony. Dwie rolki huczały, jedna była przyzwoita, natomiast jedna z tych dwóch była na tyle skorodowana, zaolejona, zabrudzona, że w każdej chwili ten rozrząd mógł szczelić. Od góry jeszcze coś tutaj robiliśmy, tak, robiliśmy podstawa filtra oleju, była niewymieniana, natomiast nowy zestaw uszczelek, tam też był silikon, pokrywa zaworów, tutaj też pod nią był silikon, też jest nowa podstawa. E, tutaj też dosyć dużo szło e, oleju było w układzie dolotowym, więc wszystkie węże, tutaj od razu podstawa też jest tą odmą, też została na nową oczywiście wymieniona. Węże od dolotu zostały ten jeden wymieniony, resztę wyczyszczonych. Turbina była regenerowana przed nami, natomiast auto dalej nie jechało, więc tutaj zanim zdemontowaliśmy turbinę i oddawali, mieliśmy ją oddawać do sprawdzenia, zrobiliśmy wszystkie po kolei elementy, które były uszkodzone, tak jak na przykład ten wąż, co był szczelony w takiej dosyć dużej mierze. Dodatkowo bardziej profilaktycznie wymieniliśmy podciśnienia, jeszcze nie wszystkie, bo tutaj jestem w trakcie, jeszcze będziemy te przewody wymieniać, bo widzicie, że one z racji wieku są już słabe, już ledwo się trzymają. Zresztą jak widzicie, one już tutaj pękają. Widzicie jeszcze pozostałości, takie były skale wycieków, że widzicie, tutaj u góry jest na tych przewodach olej. One teraz, jeszcze je będę teraz wymieniał na nowe. To są takie krótkie elementy. No i tutaj jeszcze przy okazji znaleźliśmy, bo właściciel też mówi, że pedał hamulca troszkę wydaje mu się twardy i faktycznie. I też tutaj te przewody wymienimy. Tutaj na przykład jest nadpęknięcie i raz faktycznie to podciśnienie mogło być, raz e, mogło znikać. W każdym razie wymieniamy na nowe te przewody. E, Od góry jeszcze pomyślę, czy coś jeszcze było. O alternatorze mówiłem, o rozrządzie mówiłem, o przewodach mówiłem. To teraz jeszcze Wam pokażę od spodu nową kołyskę i, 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 i nowe wahacze. Tutaj nam jeszcze zostało zamontować te osłony, natomiast od razu ich nie będziemy montować. Tutaj tylko to podwiesimy, bo musimy wykonać kilka próbnych jazd. E, dzisiaj jeszcze leje, to wszystko na nas tutaj e, spada. Mm, po pięknej pogodzie przyszły takie ulewy u nas, ale e, mniejsza z tym. Tutaj jak widzicie, a jeszcze chłodniczka tutaj, nie wiem czy mówiłem, była wymieniana nową. Tutaj te wszystkie elementy, miska, nie miska, Przewody, nie przewody są doczyszczone, domyte, także cały nasz obszar prac, które wykonywaliśmy, są tutaj wyczyszczone, domyte maksymalnie, maksymalnie ile no, pozwalało bez demontażu oczywiście części, tak? E, tutaj mamy tak, dwa nowe wahacze, e, amortyzator został stary, sprężyny poszły nowe, przewody hamulcowe też tutaj widzieliście w poprzednich filmach, też są wymienione, te co były skorodowane. E, kołyska jest nówka, nie jest lakierowana, nie jest, e, nie jest e, odnawiana, jest kołyska nowa, zamontowana. Słusznie tutaj właściciel, e, no chcąc jeździć, e, no to no trzeba było to zrobić. Drugi wahacz nowy, końcówka nowa, końcówka nowa. E, no i w zasadzie z naszej strony, z naszej strony no to tyle. Tutaj wiem i pamiętam, widzieliście też, widzieliście, że tam prawy tylny próg był skorodowany. Też on jedzie teraz od nas do blacharza i blacharz będzie ten próg naprawiał. Nie będzie tam wciskana pianka do progu, szpachlowane, tylko będzie to normalnie blacharsko naprawione. Właściciel chce tym autem pojeździć, a taka prawda, że co by nie kupił teraz, to do każdego auta i tak trzeba jakąś tam dokładkę e, zrobić. Tutaj serwisów długo, z tego co widzę, albo inaczej, jakieś były przeprowadzane, natomiast no, były przeprowadzane, jak widzieliście na poprzednich filmach. E, chciał to zrobić raz a porządnie, e, to i tak teraz ta naprawa jest podzielona na dwa etapy, bo jeszcze nam zostaje z tyłu zawieszenie, które może nie ma luzów, natomiast z racji wieku e, już te tuleje i wahacze raz, że są przykorodowane, dwa, że te tuleje już są poparciałe. Sprężyny tam wcześniej gdzieś sobie wymieniał, także, także mm, sprężyny zostaną pewnie stare. Bardzo dużo czasu nam zeszło na doczyszczenie tego wszystkiego. Naprawdę bardzo mozolna praca po rozkręceniu, zdrapanie z tych wszystkich, tej warstwy błota, pyłu przyklejonego do oleju, oddmuchiwanie powietrzem, zmywanie, pędzelkowanie, no ale myślę, że efekt jest zadowalający, że właściciel będzie zadowolony. My jeszcze tutaj, tak jak wspominałem, a i geometria wyszła idealnie, pochylenia kół wyszły idealnie, zbieżność wyszła idealnie i wyprzedzenia wyszły idealnie. Także tutaj nowe elementy widać, że były konieczne. Po samej wymianie musiałem wjeżdżać dwa lub trzy razy na geometrię, czyli wcześniej coś musiało być też tutaj krzywego, bo końcówki w zasadzie wkręciliśmy w te same miejsca, kołyska ustawiona w te same miejsca, a geometria się znacznie przestawiła, czyli te wahacze już mogły być pokrzywione, bądź sama kołyska pod ciężarem auta też mogła się już w jakiś tam sposób zdeformować. Także przed nami teraz tylko próby, testy, czy nic nie cieknie. Na chwilę obecną tutaj przejechane zostało autem około czterech do pięciu kilometrów, plus chwilę chodził na wolnych obrotach. Wiadomo, nie jest to jeszcze wszystko zrobione, co byś można było zrobić, natomiast myślę, że do przeglądu, do przeglądu to wystarczy, żeby poruszać się z tym samochodem bezpiecznie. Auto nie ma wycieków, zawieszenie ma sprawdzone, układ hamulcowy, przez to, że auto teraz chwilę stało, trochę jest tam nalot takiej korozji, natomiast po przejechaniu iluś tam kilometrów myślę, że wszystko się podociera, a jak się zużyje, no to wtedy będziemy dalej sukcesywnie wymieniać. Jeżeli tam zrobi sobie jeszcze właściciel tą końcówkę progu, no to myślę, że jeżeli będzie na bieżąco dbał o to, o to auto, będzie na czas wymieniał oleje, będzie na czas to wszystko serwisował, no to auto mu jeszcze posłuży. Wiadomo, tutaj mamy jeszcze inne elementy, które nie zostają ruszone, takie jak wtryskiwacze, takie jak tutaj e, chłodnica wody, która też nie jest w dobrym stanie, natomiast nie cieknie. E, intercooler też pasowałby e, wymienić, jest teraz wyczyszczony, natomiast też z racji tego, no bo widzieliście, że tych kosztów na pewno się tu nazbiera, też co mogliśmy z naszej strony e, czyściliśmy, a co już było konieczne, no to wtedy dopiero e, zamawialiśmy części nowe. Pewnie coś po drodze pominąłem, bo dosyć dużo tego było, natomiast wszystkie opakowania są w tym momencie po tych częściach w bagażniku, więc jak tylko no Magda będzie teraz to wszystko spisywała, co szło, no to jeżeli o czymś zapomniałem istotnym, to Wam na pewno w którymś tam filmie albo relacji, albo w poście wyjaśnię. Także w tym odcinku to już wszystko. Ja teraz biorę się za porządki w warsztacie. Pojeździmy trochę Outlanderem, poskładamy go, auto idzie do blacharza i potem na przegląd. Także dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam. Cześć.